Siemanko, jest... Który jest? Jest czternastego maja <clears throat> dwa tysiące trzynastego rok, godzina dwudziesta dwadzieścia jeden i ja przespałem dzisiaj szesnaście godzin. No, obudziłem się o szóstej wieczorem. Nie wiem, jak to zrobię, żeby jutro wstać na matury, ale jakoś się to ogarnie, wydaje mi się. No, także dzisiaj nie ma za bardzo co tu mówić. No, znowu wyszedłem sobie z psem. Nagrałem sobie filmik. Goddammit. Pograłem sobie tylko w tego Assassina Revelations na P S trójce i to było właściwie tyle, co ja dzisiaj zrobiłem. No. Co tu dużo mówić. Przyjdę do domu. Sobie poglądam chyba coś na YouTubie. I tyle. Jutro matura z Angola. Znaczy ustna z Angola. Także chciałem sobie coś w sumie powtórzyć, ale nie ma za bardzo co, tylko mógłbym sobie na, najwyżej na zestawy zerknąć, jak to tam wygląda, ile jest czasu. No bo co sobie mogę powtórzyć innego? Mogę sobie zacząć gadać po angielsku z kimś, żeby się wczuć w to, roz-, rozkręcić troszeczkę. I to tyle właściwie. No, także dzisiejszy vlog będzie króciutki. Co jeszcze, co jeszcze? No, właściwie, aha, obciąłem się. A, no, wyglądam jak debil. Także jeżeli kiedyś najdzie mnie myśl na obcięcie się tak samo, to zobaczę sobie ten filmik i mi przejdzie. No. Co jeszcze? No tyle, ktoś posprzątał na klatce. Uh, you know what that means. No, to by było tyle. No to do zobaczenia za dziesięć lat. Na razie.